Top 5 najbardziej manipulujących znaków zodiaku. Na piątym miejscu bliźnięta. Sprytne i wygadane, potrafią tak żonglować słowami, że nawet nie zauważysz, kiedy zmienią twoje zdanie. Czwarte miejsce, rak. Niewinnie wygląda, ale świetnie manipuluje emocjami. Potrafi wzbudzić w tobie poczucie winy, żeby osiągnąć to, czego chce. Na trzecim miejscu, waga. Urocza i dyplomatyczna, często manipuluje subtelnie, tak, żeby wszyscy myśleli, że to ich własna decyzja. Drugie miejsce, skorpion. Mistrz psychologicznych gier. Umie wykorzystać twoje słabości i zawsze ma plan, jak przejąć kontrolę. A na pierwszym miejscu, ryby. Choć wyglądają na delikatne i wrażliwe, często używają swojej empatii i słodkiego wizerunku, żeby zyskać to, czego pragną.